Trump od razu ruszył na niego. Nie będziesz mi mówił! Wczorajsza konferencja Zełenskiego z Trumpem. Pewnie to było dobre, bo co mi się <laughs> najbardziej nie podobało, to to, że Zełenski powiedział, że musicie uważać na Rosję, bo jak wiadomo, oni nie znają tej mentalności ich, bo my jesteśmy tutaj, my znamy mentalność ruskich i wiemy, kto to jest, jak, jak z nimi rozmawiać, że tak powiem, tak? Oni tego nie wiedzą i Zełenski powiedział, że was też to dotknie później po wojnie, jak się wojna skończy, i Zełenski powiedział, że poczujecie, poczujecie to później, co się wydarzy jakby, nie? A Trump na niego normalnie, momentalnie naskoczył, nie będziesz mi mówił, co ja będę czuł, nie? Także tak niesmacznie to wyglądało. Trump z jakimś przydupasem obok siedział i to myślałem, że to będzie taka debata jak dwóch kumpli, bo jakby nie było, grają po tej samej stronie, dwóch kumpli siedzących na ławce i rozmawiających, ale się okazało, że konferencja była trochę za ostra. I teraz pytanie, czy zrobili to pod kamery? Na plus zasługuje poziom, poziom angielskiego Zełenskiego, który jeszcze rozmawia z takim brytyjskim akcentem, także jestem ciekaw, sam pytanie sobie zadawałem, czy polscy politycy daliby radę na przykład taką rozmowę przeprowadzić. Moim zdaniem nie, a ty zostaw komentarz, co o tym sądzisz pod spodem.